Ekscelencjo, księże arcybiskupie, metropolito krakowski, szanowny panie wojewodo. Moi drodzy, tak jak powiedział ksiądz arcybiskup, jesteśmy w miejscu szczególnym. Jesteśmy przy ulicy Franciszkańskiej pod tym symbolicznym oknem, dlatego witam wszystkich i bardzo serdecznie pozdrawiam przyjaciół świętego Jana Pawła drugiego Wielkiego, patrona Małopolski. Moi drodzy, święta Bożego Narodzenia, jak pamiętamy od najmłodszych lat, mają szczególny charakter. Wynika to z jednej strony z religijno-duchowego przeżywania świąt, ale także z wielu różnych tradycji świątecznych. Między innymi to ubieranie, to wspaniałe rodzinne ubieranie choinki, później wigilia, posiłek, oczekiwanie na to, co najważniejsze, czyli Narodzenie Pańskie. Dlatego nie przedłużając, w imieniu własnym, ale też w imieniu moich koleżanek i kolegów radnych wojewódzkich, pragnę złożyć Wam wszystkim najserdeczniejsze życzenia świąteczne, spokojnych, rodzinnych, pogodnych, wesołych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Natomiast na najbliższe miesiące Nowego Roku wszelkiej pomyślności dla Was i dla Waszych rodzin. Szczęść Boże!